Cześć, hej, dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, tym razem w grze. Tak, bo słuchajcie, e, od dzisiaj chciałem wprowadzić na kanał taką, em, taki zwyczaj, od czasu do czasu jakiegoś gameplaya, tak, w formie relaksacyjnej. E, dlatego na początek lecimy e, z Battlefield, em, słuchajcie, cztery. Pogramy sobie mapka, tu jest Jedwabny Szlak w mm, trybie dużego podboju. E, Zobaczymy, jak to nam będzie szło. Także zapraszam was e, gorąco. E, Zagramy szturmowcem. Szturmowcem zagrajmy, dobra. Pierwszy lepszy punkt na B się odrodzimy. I co? Tutaj mamy jakiś, jakiegoś crossa. Cztery punkty do przejęcia zostały. Jak to moim zwyczajem jedziemy na luzaka przed siebie. Wow! Wow, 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 kto tu wali? Temu pomożemy w takim razie. Jak tu nikt nie atakuje. No i pojedziemy, słuchajcie, na G. Eee, I druga sprawa, to przy okazji wam, wam powiem. Jeżeli jeszcze nie macie mnie w znajomych na Battlelogu, a chcielibyście czasami ze mną pograć, może coś nagrać, zapraszam was serdecznie do kontaktu. Mój profil Battleloga znajdziecie w informacjach na kanale, w opisie. Także zapraszam. Z tym, że jeżeli wysłacie zaproszenie, jeżeli macie zamiar ze mną grać, nagrywać, rozmawiać, tak? Nie na zasadzie, że macie mnie w znajomych, to jesteście, nie wiem, super i tak dalej, nie? Bo, <laughs> bo no nie czuję się, żebym był jakimś tam e, w, w waszym, kurczę, idolem, nie? Czy coś. Tylko po prostu mówię, jeżeli chcecie ze mną pograć, coś nagrać może, to, to zapraszam do wysyłania zaproszeń, do kontaktowania się. Zorganizujemy jakąś, e, jakiegoś T S-a, może, nie wiem, Skype'a i będziemy sobie od czasu do czasu nagrywać taką fajną rundkę, czy to Battlefield cztery, czy to Battlefield trzy, czy też inne gry, które... Spadaj, kur...
Dobra. E, czy to jakąś grę, którą po prostu mam dostępną tutaj na, na Steamie, czy na Originie. Także zapraszam was serdecznie. Pięknie. Dobra, już tego nie odrodzę. O, jeszcze dostałem jakieś nagrody. Miód malina. Spróbujemy podbić to, to D. Aha, tylko to jest czołg, tak? Fuck. Oj, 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 oj. No dobra. Evacuation. No kurde. Muszę odblokować jeszcze sobie trochę tych, um, tych rzeczy właśnie w pojazdach. Bo jak na razie w Battlefielda cztery trochę zaniedbałem. <laughs> trzydziesty poziom jedynie. Rzadko grywałem, bo e, z moim wolnym czasem to wiecie, tak na dwa razy. Fuck. Aj, ale dostał. Dostał trochę. Fajna mapka, muszę powiedzieć szczerze. Najbardziej mi się podoba z tego dodatku. To jest e, e, dodatek chyba drugi? Nie, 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 to jest dodatek pierwszy chyba nawet, tak. E, Chińska nawałnica bodajże tak się nazywa. Mm, bardzo mi się podoba. Szczególnie ta mapa. E, aczkolwiek jest ona duża i tutaj e, najlepiej jest wybierać serwery w trzydzieści dwie, sześćdziesiąt cztery osoby, albo jeszcze czterdzieści osiem, nie? Nie, w sumie trzydzieści dwa to, to jest e, jeszcze z tych mniejszych takich. Także to jest mapa przeznaczona na dużą liczbę graczy, tak? Sami widzicie. Przynajmniej w tym trybie i tutaj trudno zagrać, pograć fajnie w mniejszą liczbę osób. Pyk. Aj, za późno. Fuck. Kurde, dobra. Ewakuacja. Tutaj mamy jakieś frajerów. Tylko że jest zadymione w cholerę.
Pięknie. Ajajaj, trzydzieści cztery procent zostało. Kurde. Co tu mam? Ciężką lufę, tak? To sobie ciężką lufę od razu zamontuję. Hamulec jest niepotrzebny. No i idzie tutaj, tak? Póki mamy ten punkt, by móc się dalej odradzać, trzeba go odbić. Tu naszego zabili. Chyba. Gdzieście się skampili. Tam jest czołg. Tutaj zabity, dobra. Ops, coś mi przylegowało. Muszę skonfigurować tego Mirelisa Action. Bo tak testowo trochę dzisiaj nagrywam, kurde. Nie lubię takiej sytuacji. <laughs> No i cóż. Ciśniemy dalej. I słuchajcie, jeżeli by się wam to spodobało, możemy też przeprowadzić coś na coś w rodzaju Q and A podczas, podczas grania, czy, czy, czy w ogóle w formie vlogu. Jeżeli macie jakieś sugestie, to piszcie w komentarzu. Chętnie, chętnie je prześledzę. Jeżeli będą jakieś sensowne sugestie, to niewykluczone, że się do nich dostosuję. To nie mamy czym jechać, kurde. I to jest trochę ból. Także myślę, że to będzie taką fajną, e, fajną rozrywką raz na jakiś czas e, na kanale, bądź, bądź też nie raz na jakiś czas, może regularnie będą jakieś e, gry, jakieś serie gamingowe. Bo jak wiecie, dawniej mój kanał był mm, skierowany w osiemdziesięciu procentach na, na gry. Potem on się przekształcił w taki kanał bardziej techniczny, tutorialowy. Kurde. I, i tę grę trochę zaniedbałem, ale właśnie chcę do tego wrócić i dlatego warto spróbować. Tu ktoś naparzał. O fuck.
Tutaj chyba ktoś był. Aj, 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 aj. Pięknie, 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 pięknie. Tu ładnie. Kto mnie zna, że ktoś zajdzie, albo...
Dam ci apteczkę, no bierz!
Pięknie. Dobra. Reszty miałem szans sześć na sześć. No nie jest tragicznie. Może, może jakoś się przyzwyczaję z powrotem do tego grania w F P S i jakieś tam w miarę sensowne wyniki będę, em, będę zdobywał. Tu mam jakiś w ogóle noktowizor, tak? Jakiś w tych pojazdach. To jest dobre, powiem szczerze. No dzięki temu widzimy przeciwników. Aj Jezusie. Kur... To jest bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba ta maszyna, bo jest bardzo, bardzo, bardzo zwrotna. I wolę nią jeździć mm, bardziej niż czołgiem, naprawdę, naprawdę. Bo właśnie jest zwrotna, jest szybka. Tylko że po prostu nie ma takiego damage'u, jaki, jaki ma czołg. I to jest troszkę bolączka, no ale wiadomo, nie można mieć wszystkiego. Nigdzie. Dobra, ten zabity. Tu się czają gnoje. Znając życie, to mnie któryś tutaj zajdzie z T cztery. O fuck. Ewakuujemy się. Póki czas.
Pierwsza pomoc, masz.
Trochę się podratuję. Tutaj motocyklem. Dobra, pięknie. M szesnaście cztery, świetna broń. Niedawno sobie odblokowałem. I muszę powiedzieć wam, że e, w-, nauczyłem się strzelać seriami. Dzięki czemu efekty, efekty moich, em, Dobra. E, dzięki czemu lepiej mi się gra w tą grę. Więcej po prostu killi nabijam. Pewnie zwykłą automatyczną bronią też by mi się udało, tylko że musiałbym się nauczyć puszczać przycisk, tak, myszki, żeby strzelać seriami. Tutaj natomiast mamy to wymuszone. Ja uważam to za dobre. Tu tego podniesiemy. Tam są nasi. Tu damy mu apteczkę, niech się trochę podleczy. Kolega. Ten punkt jest przyjęty, pasowałoby gdzieś się udać w inne miejsce. Jakiś motorek mamy, więc z niego skorzystamy. I słuchajcie, tam jest czołg, tam nie będziemy się pchać. Natomiast ja bym sobie pojechał na G, tylko nie tędy, bo tu jest czołg. A tu jest jakiś kozak. Dobra. Ten zabity. Ajajaj, snajper jest. Nie wyjechałbym. Tu ktoś jest. Kurczę. Gdzie się on skampił? Dobra, nieważne. Ajajaj, kurde, nie zauważyłem go. dziewięć na siedem, trzy tysiące sto dziewięć punktów. Dobra, bierzemy lawa, który mi się bardzo podoba. Tutaj sami swoi. Tam nie ma sensu tego trzeba walić. Bo i tak to nie doleci.
Ale... Ale nie, wydawało mi się, że tutaj podjechał. Kurde. No i dziękuję. Już sobie pojechałem. Tutaj ich jest w cholerę. I tu gdzieś jest. Jest. Tylko szkoda, że ja go nie zabiłem. Tego nie widzę. No nie, tutaj są. Dobra. Noktowizor się przydaje. Tutaj chyba... A. Aj, C cztery mi podłożył, ale ładnie wybiłem ich trochę. <laughs> Mały dowódca, mały dowódca. Dobra, tu się nie będziemy pchać tam, gdzie czołgi. Pójdziemy tutaj, gdzie jest więcej piechoty. Ja tego, co tej całej rozgrywki tutaj, tej, tej rundy nie będę nagrywał, bo to zanosi się na nie, dłuższą pogrywajkę. Kurwa. E, zanosi się na dużą pogrywajkę. Myślę, że tak dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut to jest optymalny czas na taką, na takiego fajnego gameplaya, który niektórych może zaciekawić. Ajajaj, to jest mój, sorry, kurde. Pomyłeczka. A spróbujmy, kurczę, na ten F. O, tu jest jakiś... Pięknie. Pięknie.
Aj, aj, aj. Ale jednego wykosiłem, dobra. Odradzamy się szybko, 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 szybko. Szybko, szybko. Lawem. Tu mamy lawa. Aj, ale ten jest uszkodzony, kurde. Weź go napraw. Dobra. Chociaż tyle, że jeden zabity. Tutaj jest jakiś. No i znowu nie mam szans. Jak zawsze. Aj, kurde, myślałem, że chociaż któregoś ustrzelę. <laughs> Dajmy na D. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Jest w miarę cicho. Tak, tak, jest cicho. Można na ten C by podjechać, zobaczymy. Grajmy trochę z myśleniem. Aj, aj, aj. Tutaj kogoś widziałem. Tam przyszli z tamtej strony. Aj, kurna. <laughs> Weźmy tego lawa jeszcze raz. I podjedziemy, gdzie by tu pojechać? Tam chyba. Jedź, facet. Nie wiem, czy tu mm, można odblokować ten skaner, mm, który był w trójce przy czołgu, że widać było dookoła, gdzie kto jest. To by było fajna, faj, to by było fajną sprawą. O, tutaj trzeba trochę wybić. Hm. No i dziękuję. A i to jest mój. Przejęli trochę punktów. Aj. Ajaj. Dobra, moi drodzy. Jak na pierwszy raz to by było na tyle. Dzięki wam za uwagę, za, myślę, miło spędzony ze mną czas, te dwadzieścia kilka minut. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie i chcecie rozwiązać to w ten sposób, w który mówiłem, tak? Jakieś Q and A, czy jakieś takie proste, krótkie, fajne pytanka, czy to w gameplayach, czy to po prostu w osobnym filmie. Jeżeli by były takie sugestie z waszej strony, piszcie w komentarzu. Jeżeli chcielibyście jakieś gry zobaczyć u mnie na kanale, jakieś rozgrywki, też zapraszam do komentowania. Na teraz to już wszystko. Dzięki wam serdecznie za uwagę. Ja się z wami żegnam. Do następnego razu. Cześć, hej!